Zarabianie więcej nie musi oznaczać więcej pracy. To stara pułapka, w którą wpadają ci, którzy wierzą, że dochód rośnie proporcjonalnie do wysiłku. A przecież największe majątki buduje się nie na sile, lecz na dźwigni. Dochód nie powinien cię kosztować zdrowia. Ma być efektem systemu, który działa nawet wtedy, kiedy odpoczywasz. Kluczem jest rozdzielenie czasu od pieniędzy. Jeśli musisz być obecny, by zarabiać, budujesz etat, a nie majątek. Jeśli tworzysz proces, produkt, system, budujesz strumień przychodu. A to właśnie różni pracujących ciężko od zarabiających mądrze. Ci pierwsi się wypalają, ci drudzy delegują, automatyzują i skalują. Generowanie dochodu to nie sprint, to inżynieria. Wymaga myślenia strategicznego, testowania modeli, budowania zasobów. To gra o to, by nie być jedynym źródłem energii dla swojego biznesu czy inwestycji, bo dochód ma rosnąć, a ty masz pozostać w pionie. Inaczej to nie strategia, to pułapka z napisem sukces.